Bardzo szybciutko, Adrian Borecki, Telewizja Republika.
Dyscyplinę w tym zakresie.
Panie marszałku, pytanie o pana koalicjanta tego bliższego, czyli o P S L. Jak pan oceni ataki na polityków P S L-u, na Władysława Kosiniaka-Kamysza? No i czy będzie pan wpuszczał na teren Sejmu Martę Lempart, która wczoraj paraduje z środkowym palcem, no i wywiesza no, wulgaryzmy, bo dobrze wiemy.
Ale do mnie z środkowym palcem wczoraj?
Nie, no wczoraj przed drzwiami P S L-u tak brzydki, brzydko się zachowała moim zdaniem i myślę, że wielu osób.
Aha.
No i ten napis też, co myślę, że zwolenniczki aborcji wyjaśniły, co oznacza pięć gwiazdek i trzy koniczynki. No chyba to nie jest miejsce polski parlament na tego typu zachowania. Czy będzie pan wpuszczał dalej Martę Lempart do Sejmu? No i pytanie o składkę zdrowotną, czy podtrzymują panowie, szybciutko, o składkę, czy wyjdziecie z koalicji, jeżeli nie zostanie ona wprowadzona?
Jedno pytanie, panie redaktorze. Jedno pytanie, panie redaktorze.
Dziękuję.
Zawsze nie, niezwykle wysoko ceniłem pana rolę jako arbitra elegancji, kultury, stylu i parlamentaryzmu, którą to opinią w niewzruszony sposób cieszy się pan. Nie rozumiem tych, którzy sądzą inaczej i którzy dają panu to odczuć czasami w dotkliwy sposób. Natomiast jeżeli chodzi o to, że ktoś krytykuje P S L za ich głosowanie, są różne formy wyrażania swojego niezadowolenia. Ja, jeżeli chodzi o używanie palców ręki, wolę używać całej ręki, całej dłoni, żeby komuś tę dłoń podawać. Rozumiem, że niektórzy mają preferencję, żeby używać tylko jednego z palców, a ja tego gestu tutaj nie pokażę, żeby nikt mnie nie oskarżył o to, że poprawiam sobie makijaż. W, to, to nie tak powinna wyglądać debata. Ja ten środkowy palec widziałem też pod swoim adresem, widziałem filmiki nagrywane kilka miesięcy temu w marcu pod swoim gabinetem. To nie jest język, który przekona kogokolwiek z posłów, którzy się zawahali, którzy zagłosowali przeciw, którzy, za, którzy wstrzymali się od głosu, a rozumiem, że to ma być celem, tak? To znaczy my mamy szukać dzisiaj większości. W ten sposób większości się nie znajdzie. Rozumiem emocje, ale wszystkie emocje powinny być w mojej ocenie poddane paradygmatowi skuteczności. Przekonasz tego posła, czy nie przekonasz? Jeżeli będziesz stał wobec niego, krzycząc z wyciągniętym środkowym palcem, obrażając go na mnóstwo sposobów, to na pewno go nie przekonasz i nic się w tej sprawie nie zmieni. To tyle mojego komentarza. Natomiast jeżeli pyta mnie pan, czy będę bronił Władysława Kosiniaka-Kamysza, proszę pana, jak niepodległości. To nie tylko mój koalicjant, ale również przyjaciel, to wspaniały, zacny człowiek. Natomiast proszę mi wierzyć, jego małżonka, określając go kiedyś mianem pewnego drapieżnika, wie, że potrafi też pokazać pazury, więc powiedziałbym z angielska don't mess with Władek, a dla tych, którzy językiem Szekspira nie władają, nie zaczynajcie z tygryskiem. W, a mówiąc zupełnie poważnie, to mam wrażenie, że ta sprawa będzie nam towarzyszyła przez najbliższe miesiące i klucz do jej rozwiązania, i o tym mówiłem też przedstawicielom tego środowiska, przedstawicielkom komisji Wszystkim, którzy chcieli słuchać, wiedzie przez normalne, spokojne rozmowy z jednym posłem po drugim, bo zabrakło do większości kilku głosów. I dzisiaj z nimi, z tymi, którzy jeszcze mają wątpliwości, trzeba rozmawiać, żeby swoją decyzję może zweryfikowali. To jedyny klucz. Spektakularne pokazywanie środkowych palców nic nie zmieni.
Dziękuję.
Składka zdrowotna, będziemy o nią walczyć w koalicji. Ta koalicja jest gwarantem tego, że to się może udać i nie będziemy ryzykować tego, że może powstanie jakaś inna koalicja, w której to się uda lub nie. W tej to się uda. Zapewniam pana, będziemy robić wszystko, żeby tak się stało.